Siemanko, już nie zobaczycie filmów więcej z U F O, pomimo nie było ich dużo, ale parę było. Teraz będę wklejał filmiki pomocne przy drobiazgach z Accordem. Na przykład jak ktoś ma e, dzieci i dużo otwiera z tyłu drzwi, bardzo często jest problem z ogranicznikami, które po prostu plastik się w nich wyślizguje i się drzwi same zamykają. W ten sposób. Irytujące, szczególnie jak gdzieś się na, przy krawężniku stanie, jak chce się zostawić otwarte drzwi. Same się zamykają. Problem jest następujący, iż oryginalnie są takie plasticzki, które no, jak widać, zużywają się. Napisałem do Hondy A S O, ile kosztuje lewa plus prawa strona. No to oryginalne kosztują siedemset pięćdziesiąt złotych. Jest też fajna alternatywa, bo w Chinach na AliExpressie można zakupić takie plasticzki. No i co? No i pokażę w dzisiejszym filmiku, jak się dobrać do tego ogranicznika, z czym to się je. Będę robił pauzy, w międzyczasie pokazywał, gdzie są spinki, co i jak. Co się przyda? Przyda się na pewno smar grafitowy, mała grzechotka i po kolei yy, dziesiątka. Gdzieś tu jeszcze mam o, trzynastka, zdejmaki do plastików, coś ostrego, może być jakiś śrubokręcik plus kombinerki i rękawiczka, żeby się nie pokaleczyć. No i co? Pierwsze co, to może na bieżąco od razu wezmę, jeśli znajdę śrubokręt. Tak. Pierwsze, co nas interesuje, to tu w klamce jest klapeczka. Trzeba od góry podważyć w dół i delikatnie pociągnąć. Potem nacisnąć klamkę i wyciągnąć plasticzek. A, i trzeba zaryglować drzwi przede wszystkim, bo będzie przeszkadzał. Hop, po wyjęciu plasticzku ukazują się trzy śruby. Wszystkie trzy trzeba odkręcić. I tak samo tu. Identycznie też w U F O tak było. Tylko ciut lepsza było, była ta klapka, prostsza. Tu się podważa gumkę i po podważeniu też jest śruba, też ją odkręcamy. No i robię cięcie, odkręcę i zaraz dalej pokażę. No i dobra. Wykręcone. Wykręcone. Teraz interesuje nas ten panel. Tu jak widać jest taka szczelinka. Bierzemy sobie taki plastikowy wyjmak, można delikatnie śrubokręcikiem. Podważamy i śmiało do góry. Nie bać się, nic tam nie pęknie, tam są tylko zatrzaski. I dookoła. Z każdej strony tak powinno podejść.
Ciężko jedną ręką. Zaraz pokażę mniej więcej. No i proszę. Z tej, potem podważyłem tu z tej, a potem z tej. Wyjdzie w tą stronę i tu będzie kostka. Kostkę się rozpina od tej strony. Po prostu trzeba nacisnąć, nacisnąć blokadkę kostki i cyk. Tu jest kolejna śruba. No i dobra. Odkręcone, odczepione. Teraz, no najtrudniejsze według mnie. Tu wszędzie dookoła są spinki. Trzeba tu od tej strony zacząć ostrożnie podważać. Tak, aż popstrykają wszystkie. I cały boczek zdjąć do góry. Pomaga też bardzo silne tutaj złapanie i mocne pociągnięcie. I jak widać, tu są spineczki takie wszędzie dookoła. Na dole jest światełko. Tu jest niebieska spinka, którą można wypiąć, żeby było łatwiej. Ale można tak. I tu jest lampeczka, którą najlepiej przekręcić i wyjąć. Hop. No tak jak mówię. Hop do góry i boczek schodzi. Zaraz pokażę dalej. Kolejnym krokiem to jest poodpinanie tych spinek. One działają na zasadzie, że po prostu łapiemy sobie pierwszą. O, i ten plasticzek po prostu trzeba do tyłu odgiąć. Tym ruszyć, tym skręcić i to podnieść. Tu jest pierwszy, a drugi niestety jest ciut gorszy, bo bardzo mocno siedzi. Też go trzeba stryknąć. Dzięki temu linka ma luz. Tego się nie odkręci, ja tego nie ściągam. Ja to po prostu kładę sobie, żeby sobie wisiało. I tyle. Kolejnym krokiem będzie odkręcenie tych dwóch śrub na dziesiątkę i tej jednej na dwunastkę. Po czym po odchyleniu, tu widzę, że ktoś coś kombinował już z tym boczkiem kiedyś, bo tu powinna być taka pianka. Po wsadzeniu ręki tu wyciągniemy sobie. No i tak jak mówiłem, odkręcone tu, odkręcone tu, ręka do środka i mamy na wierzchu.
No i kontynuując, trzeba uważać, żeby się nie pobrudzić, bo to jest z reguły bardzo brudne, dlatego też mam papierek. I tak, tu na krawędziach trzeba odgiąć delikatnie te haczyki z tej i z tej strony. I polecam sobie zrobić jakąś kreseczkę gdzieś tu od boku, żeby zahaczyć. Tak, żeby było wiadomo, że to było z tej strony. O, coś takiego. No i zaraz pokażę dalej. Jak coś, to trzeba to też z wyczuciem zrobić. Ja to tylko odgiąłem na tyle, żeby ta blaszka była ruchoma. I tak, blaszka jedzie w dół i mamy dostęp do tych plasticzków. Są dwie gumki, one się różnią jakby co. To w tych samych miejscach trzeba y, zamocować z nowymi plastikami. Jednocześnie delikatnie posmarować wszystko. Jak będziecie mieli problem z upchaniem, to zobaczcie, że tu jest taki dołek po środku. To weźcie sobie te plasticzki. I te plasticzki, tak samo jak tamte, one są rozwarciem w tą stronę, co chodzą, czyli w tą, takim rozwarciem. Identycznie weźcie te. Widzicie, one są z jednej strony grube, z drugiej cienkie. To tak, zamocujcie je sobie. Tu oczywiście nasmarowane z gumkami. Podjedźcie tym metalem i z powrotem trzeba zagiąć. Mi to chwilę zajmie, z jakieś dziesięć minut i zaraz wrócę do Was. Tu możecie zobaczyć, jak bardzo wyjechane one były, te oryginalne. Nie wiem, czy to jest oryginał, czy nie. Nigdzie nie widzę napisu Honda niby. Być może już jakiś zamiennik, to jest jakiś Lori. Może zamiennik, ale dobrze, że się w zamienniku da to zrobić. Bo te plasticzki z chińskich portali kosztują dwadzieścia złotych, dwadzieścia trzy mniej więcej. Poszukajcie sobie. No i tak wyglądają zamontowane. Jeszcze tylko trzeba rzucić tutaj wszędzie dookoła smaru i z powrotem zacisnąć blaszki. No i tyle. Tak wygląda po zagnieceniu. Dobrze też przypatrzcie się, czy tu macie centralnie otwory. Bo jak wam się przesunie ta blaszka, bo ona do góry, do dołu chodzi, to potem będziecie mieli problem, żeby ją wkręcić, jak będzie już w drzwiach. Jak będzie za nisko, za wysoko, to po prostu wpukujemy ją. Gdzieś mniej więcej tu, kilkoma uderzeniami, żeby się przesunęła lewo, prawo. No i co? Wkładamy, przykręcamy wszystko w odwrotnej kolejności, pamiętając o lampeczce i o wszystkich spinkach. I, i zaraz pokażę efekt końcowy. No i tyle. Profilaktycznie ja ogólnie używałem grafitowego, bo on jest odporny na takie różne wahania temperatury i natarcia. To ja zawsze Parę kropeczek stawiam tu, trochę więcej w ten dołek. Troszkę od boku i troszeczkę od dołu. Też ważne, żeby w ten rowek według mnie. Wiadomo, też część eksploatacyjna, ona się zużywa. Szczególnie jak ktoś ma dzieci i dużo trzaska drzwiami. No i co? Test. W jakiej pozycji wezmę, tak stają, a nie ma dużego oporu. Tak powinny chodzić drzwi. Elegancko. No i co? Zapraszam ogółem do subskrybowania kanału, dania lajka i jak będą jeszcze jakieś fajne drobiazgi, to będę starał się wrzucać. Trochę mnie ogranicza czas, bo mam małe dziecko, ale zawsze coś się postaram wrzucić. Pozdrowionka.